Cześć kochani, to ja, Zosia Dziadul. Poznaliśmy się 3 lata temu. Wtedy we współpracy z Europejską Platformą Recyklingu nagrywałam materiały ekologiczne. Razem z moimi kolegami i koleżankami stworzyliśmy wiele filmików o tym, jak dbać o środowisko naturalne. Dzisiaj jestem już w 8 klasie. Niestety z powodu pandemii koronawirusa nie mogę chodzić do szkoły. Za to mam lekcje online. Teraz ja i moje rodzeństwo uczymy się z domu, a rodzice pracują zdalnie. Tak trafiłam na problematykę drugiego życia elektrośmieci. Dlatego dzisiaj razem z Wami odwiedzę zakład przetwarzania elektroodpadów MB Recycling. Europejska Platforma Recyklingu postanowiła pomóc 26 dzieciom w zdobyciu tak potrzebnych laptopów. Będą to pełnowartościowe urządzenia, a ja prześledzę ich drogę na terenie zakładu przetwarzania. Połączę się też przez telefon z ekspertem. To co, zaczynamy?
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Krzysztof Kieszkowski, reprezentuję firmę MB Recycling, która prowadzi trzy zakłady przetwarzania zużytego sprzętu elektrycznego i elektronicznego na terenie Polski Środkowej, dwa w województwie świętokrzyskim, jeden w województwie łódzkim. I dostałem taką prośbę, aby dzisiaj porozmawiać na temat elektrycznych śmieci i zużytego sprzętu elektrycznego z młodą reporterką z Zosią. Mam nadzieję, że wspólnie znajdziemy odpowiedzi na pytania, które ciekawią naszą reporterkę. A teraz zapraszam do naszego biura. Wspólnie połączymy się przez laptopa i porozmawiamy na temat elektrycznych śmieci.
Dzień dobry. Chciałabym, żeby na początek wyjaśnił Pan naszym widzom, co to jest ponowne użycie elektroodpadów i na czym to polega.
Cześć Zosiu. Zacznijmy od tego, że ponowne użycie elektroodpadów jest to proces, który następuje na ogół przy zakładach recyklingu, dedykowanych właśnie dla zużytego sprzętu elektrycznego i elektronicznego. Technologia idzie bardzo szybko naprzód i często zależy nam na tym, aby mieć nowszy telefon, lepszy laptop i te sprzęty, które już nie są najnowsze, często trafiają jakby właśnie też do zakładów recyklingowych. No i one są albo z delikatnymi usterkami, albo po prostu są już technologicznie nie najnowsze i one wtedy podlegają procesom właśnie przywracania im drugiego życia.
Czyli jeżeli dobrze rozumiem, to proces nadawania drugiego życia to jest jakby sprawianie, że stary, źle działający, zepsuty sprzęt zmieniamy na taki praktycznie nowy, taki sprawny i normalnie działający, tak?
Mhm. Dokładnie, poprawiamy jakby ich kondycję, poprawiamy jakość ich użytkowania. Czasami wymieniamy poszczególne elementy, które jakby nie wykluczają tego, żeby można je po raz kolejny użytkować. A zdarza się też takie sytuacje, że na przykład ktoś oddaje do PSZOK-u. Nie wiem, czy wiesz, co to jest PSZOK. To jest punkt selektywnej zbiórki odpadów. Po takim jakby oddaniu trafia on właśnie w nasze ręce i wtedy my staramy się jakby przywrócić go, ponieważ są osoby, które z chęcią nabędą na przykład ten sprzęt po raz kolejny, a nie musimy poddawać go procesowi recyklingu, który jakby pozbawi go jego podstawowych właściwości, czyli na przykład dzwonienia czy wykorzystywania do obsługi internetu.
Super, bardzo mi się to podoba.
Mhm.
Mojej koleżance zepsuł się komputer i czy myśli Pan, że jest jakaś szansa, że można jej pomóc?
Tak. Hmm. Wiesz co, mam pomysł. Mam kolegę, który właśnie zajmuje się takim serwisem. Prowadzi cały sklep właściwie, który bazuje na tym, że odzyskuje, przywraca drugie życie zużytemu sprzętowi elektrycznemu, elektronicznemu. Ma on na imię Michał. Sądzę, że on najlepiej opowie o tym, co się z tym dzieje i myślę, że on znajdzie jakieś rozwiązanie dla twojej koleżanki, żeby sobie mogła jednak korzystać i z tobą na przykład łączyć się z wykorzystaniem social mediów i rozmawiać o tym, co się dzieje w szkole, tak?
Bardzo się cieszę. W takim razie bardzo dziękuję Panu za rozmowę i za odpowiedzenie na wszystkie moje pytania i do widzenia.
Do widzenia, miło było Cię poznać.
Michał Jurczok, dyrektor do spraw rozwoju w spółce Gecon. Spółka Gecon na co dzień podejmuje szereg działań mających na celu wydłużenie cyklu życia produktu. Żyjemy obecnie w czasach, w których konsumpcja odbywa się na ogromną skalę. Często robimy zakupy nieprzemyślane. To powoduje, że wiele produktów trafia do strumienia odpadów. Bardzo często w tym strumieniu odpadów znajdują się produkty, które cały czas są w bardzo dobrej kondycji, spełniają wszystkie swoje funkcje, do których zostały stworzone. Cieszymy się bardzo, że dzięki naszym działaniom mogliśmy się przyłączyć do akcji, dzięki której w ręce 26 dzieciaków trafią przygotowane przez nas komputery, które otrzymały właśnie to drugie życie. Mamy świadomość tego, że jest to dzisiaj produkt trudno, trudno dostępny na rynku, z tego względu, że zarówno cały biznes, jak i również Edukacja przeniosły się do sieci, przeniosły się do internetu. No, przygotowaliśmy dla nich fajny sprzęt, żeby tą naukę umilić i żeby ona była przede wszystkim efektywna.
Super! Nie mogę się doczekać kolejnych odcinków, w których laptopy trafią w ręce dzieci.